Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Każdego dnia staję się lepszą wersją siebie.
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 Moje wewnętrzne piękno promieniuje na zewnątrz.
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 Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Moje ciało jest zdrowe, silne i piękne.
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 Przyciągam pozytywne energie i ludzi do mojego życia.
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 Mam w sobie moc kreowania swojego idealnego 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 życia.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i Dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Każdego dnia budzę się pełna energii i entuzjazmu.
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 Zasługuję na miłość, szczęście i sukces.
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 Jestem wdzięczna za swoje unikalne talenty i umiejętności.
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 Moja pewność siebie rośnie z każdym dniem.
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 Jestem magnesem na pozytywne zmiany i okazje.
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 Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest zdrowiem i blaskiem.
Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem.
Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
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 Jestem otwarta na miłość i przyjaźń.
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 Jestem otwarta na I przyjaźń.
Moja wartość nie zależy od opinii innych.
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 Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Jestem w pełni sobą i akceptuję siebie w każdej chwili.
Każdego dnia staję się lepszą wersją siebie.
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 Moje wewnętrzne piękno promieniuje na zewnątrz.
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 Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Jestem pewna siebie i wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Moje ciało jest zdrowe, silne i piękne.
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 Przyciągam pozytywne energie i ludzi do mojego życia.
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 Mam w sobie moc kreowania swojego idealnego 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 życia.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Moje myśli i słowa są pełne miłości i wsparcia dla samej siebie.
Każdego dnia budzę się pełna energii i entuzjazmu.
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 Zasługuję na miłość, szczęście i sukces.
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 Jestem wdzięczna za swoje unikalne talenty i umiejętności.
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 Moja pewność siebie rośnie z każdym dniem.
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 Jestem magnesem na pozytywne zmiany i okazje.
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 Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest Dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest dla mnie priorytetem.
Moje zdrowie fizyczne i psychiczne jest zdrowiem i blaskiem.
Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem.
Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jaki jest.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
Akceptuję i kocham swoje ciało takim, jakie jest.
Jestem otwarta na miłość i przyjaźń.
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 Moja wartość nie zależy od opinii innych.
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 Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Jestem silna, niezależna i zdolna do wszystkiego, co sobie postanowię.
Co sobie postanowię.